Hej, a więc ten vlog będzie o bieganiu, tak jak pewnie już przeczytaliście, ale było dużo pytań o moim bieganiu, bo jeśli followujecie mnie na Instagramie, Twitterze i tak i na Tumblrze, to wiecie, że często biegam i właściwie tylko biegam i jeśli robię coś przed szkołą czy po szkole, to biegam, ponieważ nie mam życia i biegam. Okej, i było dużo pytań ogólnie o bieganie moje. A pierwszym pytaniem było, w co się ubieram, więc tak naprawdę to, co się ubieram do biegania, to są takie pierwsze lepsze rzeczy, które wyjmę z szafy. Po prostu ubieram się w to, co jest wygodne, czyli przeważnie leginsy, ponieważ można szybciej biegać, a nie jak w dresie. Poza tym w dresie się robi gorąco, się pocicie i później wracacie jak takie pieczone ziemniaki do domu. Ale później zakładam jakiś t-shirt zwykły. Po prostu wiecie, w czym mi wygodniej. Jak jest chłodniej, to biorę bluzę, mam buty do biegania i kupiłam sobie profesjonalne, kurde, no to jest nowość. Ostatnio jak robiłam filmik o moim OOTD do biegania, to miałam jeszcze jakieś białe trampki chyba. No ale kupiłam buty, w ogóle inwestycja życia. Ale jak często biegam? Więc ja teraz próbuję biegać tak 3 razy w tygodniu przynajmniej. W tym tygodniu akurat miałam taki tydzień dosyć, no, że dużo biegałam. Tam chyba 2 razy rano poszłam biegać przed szkołą, 4 razy po szkole poszłam. Ja już przestałam liczyć, wiecie, jak się tak biega, to ja dla siebie samej nie liczę, bo po co mi. Ale na przykład w tym tygodniu dużo biegałam, ale naprawdę próbuję 3 razy w tygodniu przynajmniej biegać tak z godzinę lub dłużej. A jakoś tak po prostu czuję potrzebę tak wybiegania się. I no ja przeważnie wtedy jak idę tak biegać, to szczerze nigdy nie liczyłam dokładnie, ile na przykład kilometrów przebiegnę w taką godzinę. Ja biegam ogólnie dookoła mojego osiedla, tak może z 3 razy. Później pobiegnę do parku, obiegnę park dookoła, do lasu, obiegnę kawałek lasu i wtedy wracam do domu. A no mi to zajmuje godzinę, a biegam takim dosyć szybkim tempem. A wiecie, jak się tak no, przez jakiś czas już biega, to ma się taką wprawę i tak im dłużej się biega, wiecie, to szybciej, to jest takie trochę oczywiste. No, ale ja tak zaczęłam biegać chyba 2 lata temu, także trochę zaczęłam co jakiś czas, raz w tygodniu, może poszłam raz na miesiąc poszłam. A w zeszłym roku tak trochę częściej biegałam, znaczy w wakacje szczególnie. I W tym roku tak naprawdę zaczęłam najwięcej biegać, że to jest takie obsesyjne, aż że nie mogę wytrzymać. No ale właśnie mnie pytacie, dlaczego biegam. Większość osób myślało, że biegam ze względu na wagę, żeby schudnąć czy coś takiego. A to jest w ogóle nie to, dlaczego biegam. Na początku jak zaczynałam biegać, to było tak, o, zacznę biegać, będę taka fajna w ogóle, jak ci ludzie, co biegają, wiecie, tacy zdrowi w ogóle, że... No i później szpan, że się biega rano, że się wstaje rano, że się chce, że ma się siłę. Ale po jakiej, no tak, to było za pierwszym razem, miałam taką satysfakcję, o Jezu, poszłam biegać, idziemy teraz powiedzieć wszystkim, ja poszłam biegać o 5 rano. Ale no to było za pierwszym razem, może za drugim, a później to zaczęło być czymś takim, co po prostu lubiłam robić i bez tego biegania nie umiałam tak się opanować i na przykład ja na WF-u nienawidzę, ponieważ nic na nim takiego nie robimy i mam taki odruch, że tak okej, omijamy WF, co nie, idziemy się chowamy gdzieś do łazienki, nie wychodzimy przez godzinę. Ale na przykład jak ja wracam ze szkoły, to mam coś takiego, że okej, nie jem nic, po prostu zakładam leginsy i wybiegam, co nie, tak muszę. Jeśli chodzi o godziny, w których biegam, to jest, no jeśli jest to przed szkołą, to no, wstaję sobie tak około 5:30, wychodzę przed 6 i później biegam do 6:40, czy tak do prawie 7, bo muszę tak po 7 trochę wyjść już z domu. A po szkole jak biegam, no to właśnie takie godziny około 17, 19. Naprawdę nie ma takich ustawionych, bo wiecie, czasami wróci się ze szkoły wcześniej, czasami później, czasami się gdzieś, wiecie, wyjdzie, dlatego się te czasy tak zmieniają. Ale właśnie ostatnio pisałam z moją taką koleżanką, której nie widziałam bardzo długo, chociaż mieszka może, nie wiem, ze 200 metrów ode mnie. I ona uznała, że o, okej, fajnie, będziemy może razem biegać rano, dlatego znalazłam sobie kogoś do biegania i to jest bardzo fajne, jeśli chcecie biegać rano, ponieważ najgorsze, co jest rano, to jest fakt, że jesteście tak, o, poszłabym biegać, ale a nie chce mi się, chodźcie, idziemy spać, co nie? A jak się z kimś umówicie, to jest, patrzycie ten i może tak, okej, napiszemy, dobra, ja nie idę dzisiaj, ale później myślicie, a co jeśli ta osoba już się obudziła o tej 5, a teraz ja bym jej napisała tak, okej, idź spać, bo mi się odechciało. Dlatego macie tak, jak się z kimś biega, to no jest tak, nie macie trochę wyboru, musicie biegać i nie możecie sobie robić takich głupich wymówek. Okej, a więc tylko tyle miałam do powiedzenia o bieganiu, ponieważ nie jest to temat, na który można tak strasznie dużo powiedzieć. Ale jeśli macie inne tematy, na które chcielibyście, żebym opowiedziała coś, czy nagrała jakiś filmik, albo nawet napisała coś na blogu, to piszcie na Twitterze, czy na Tumblrze i spróbuję nagrać. I no na Facebooku teraz nie bywam i nie odpisuję na maile, bo jest ich za dużo. Tak samo jak na YouTubie na nic nie odpisuję, ponieważ jak wejdę już na YouTube'a, to zaczynam coś oglądać. A tak nie powinno być, ponieważ powinnam się uczyć, bo mam te moje egzaminy. Ale wiecie, powinnam się uczyć, a tak nie będzie. Ale w każdym razie jak coś macie ten, to piszcie i będę próbowała odpisać. Pa, pa!